Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Kłaniamy się państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Tudor. Kiepskie zagranie teraz. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Na państwa ekranach skład Rakowa Częstochowa na ten mecz. Ciekawe, czy gracze Rakowa wciąż rozpamiętują poprzednie spotkanie, kiedy ostatecznie zremisowali z Cracovią. Na jaki rezultat stawiasz dzisiaj?
Spójrz, to może być bramka.
Bardzo dobra interwencja. Świetna teraz obrona, nie odskoczyła piłka. Tudor. Adnan Kovačević. Kamil Pestka. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Obiecująca wrzutka. Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Postanowił strzelać. Groźnie było. Dobra interwencja. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? No i po ataku zagrożenie minęło. Zmiana skrzydła. Spróbują drugą stroną. I teraz przejmują piłkę. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny.
I głęboka wrzutka w pole karne. Na szczęście pewnie to wybija. Uderzenie, proszę Państwa! Ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. I teraz poprzeczka, ale gramy!
Próba prawie udana. Szkoda tej straconej szansy na objęcie prowadzenia, ale może co się odwlecze, to nie uciecze.
Rzuca teraz w szesnastkę. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. I rywal zostaje w tyle. Co za historia! Pierwsza bramka w meczu, choć to rywale mieli więcej z gry.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Pestka. Kowaczewicz. Raków Częstochowa teraz napiera. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Traci piłkę.
Dobre podanie, może być groźnie. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Wrzutka piłki w szesnastkę. Gol dla Rakowa! Mamy remis, a dla częstochowskiej drużyny to jeszcze nie koniec. Rozochociła ich ta bramka.
Wszystko zaczęło się tutaj od świetnej centry. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Jeden z piłkarzy Rakowa faulowany, utrzymali się jednak przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. Uwaga, musi to wykorzystać! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Kamera teraz raz jeszcze już na spokojnie pokazuje nam ten strzał z pierwszej piłki, bez przyjęcia, a zarazem precyzyjny, mierzony. Oj, warto było czekać na taką bramkę, warto.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Out po tej udanej interwencji. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie
Da im teraz remis! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą, sprytnie wywiódł go w pole. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Adnan Kovačević. Fran Tudor. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Strata piłki. Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść. Gramy. Poradził sobie, minął z wodem. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Decyduje się na strzał. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Groźnie było. Dobra interwencja. No i wyjechał teraz za linię. Nie udał się ten drybling. Pestka. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
Cofa na przedpole. Zatrzymał to! Co za przytomność! Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Usiłuje strzelać. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Wykłada piłkę na przedpole. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Tudor. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie, a sam strzał mógłbym oglądać bez końca. Dobre ułożenie ciała i piękne uderzenie z woleja.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze, taką grę trzeba karać.
Teraz strzał! Jest strzał z wolnego, ale bramkarz pewnie chwyta piłkę. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji, by do... Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Może teraz wyrównać? Gol nie będzie uznany. Gwizdek. Wcześniej podniesiona chorągiewka. Muszę zobaczyć na powtórce, czy faktycznie był spalony.
Ja go widziałem, choć było tak na granicy.
Cebula. Adnan Kovačević. To już prawie koniec, ale tylko prawie. Na miejscu przyjezdnych nie mówiłbym hop przed ostatnim gwizdkiem. Jacku.
Nie był to może najlepszy mecz w ich wykonaniu, ale myślę, że zdołają dowieść ten wynik do końcowego gwizdka. Końcówka może być jednak nerwowa, bo przy prowadzeniu trzy do dwóch niczego nie można być pewnym do samego końca spotkania.
Rzuca teraz piłkę do środka. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Posyła piłkę w szesnastkę. Gdyby to wpuścił, przegrywaliby już dwiema bramkami. Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
Czy trafi do siatki? Wyblok, ależ to zrobił. Sędzia kończy spotkanie. Notuje dzisiaj naprawdę udany występ. Z przyjemnością się to oglądało.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.